Chciałbym zmierzyć omy. jeden ohm. Miernik. Opornik. No do oma to mu trochę brakuje. Jeszcze raz. Jest to szybki miernik, szyb, szybko reaguje. Tutaj tak samo. Ładnie się ogarnął. No ale pomiar jednego oma jest obarczony dużym błędem. No tu już lepiej. Jeszcze trochę. Może jeszcze raz. Liczę, liczę, liczę. Prawie. Tym razem odrobinę lepiej. Tym razem odrobinę. O, o, o tak. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. No, jest. No dobrze. Zobaczmy, co dalej. To był jeden ohm. dziesięć kilomów. Nie jest to bardzo szybki odczyt. Jeszcze raz to zrobimy. Chwilę to trwa, ale mniej więcej dziesięć kilo pokazuje. Trochę tak, trochę tak. tysiąc jeden, tysiąc dwa, tysiąc trzy. Jeszcze raz. tysiąc jeden, tysiąc dwa, tysiąc trzy. Mniej więcej w trzeciej sekundzie te dziesięć kilo mu wychodzi. Zobaczmy, jak sobie poradzi jeszcze z innymi wartościami. Będzie wstyd, ale nie szkodzi. Okazuje się, że nie mam żadnego opornika. Już nie mówię o tym, żeby był porządny. Po prostu żadnego opornika, który przekracza megaohm. Całą paczkę zostawiłem niestety w innym miejscu. No prawie megaohm. Pięknie, jest. Dobrze. Jeszcze zakres taki bardziej elektronika. O, wstawię ten ogryzek. Jeden jedyny, e, precyzyjne jeden kilo. Jednoprocentowe. O bardzo, bardzo dużej stabilności temperaturowej. Ale nie dotykam go. Pomiar robimy szybko, więc stabilność temperaturowa nie jest aż taka istotna. jeden kilo. O nie, no. Zabłysnął, słuchajcie. jeden kilo. Pięknie.